Tydzień na rynku walutowym nie przynosi na razie większych zmian. Poniedziałek upłynął spokojnie. Widać wpływ braku inwestorów z USA. Święto państwowe w USA, w związku z tym w poniedziałek oczywiście na rynkach mało co się działo, natomiast warto zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Przede wszystkim na to, że mieliśmy nieco gorsze dane z Chin, ale coś, co też bliżej nas bardziej interesuje, mieliśmy w niedzielę wybory do dwóch niemieckich landów, wybory, które wygrali eurosceptycy. Więc taka wskazówka, że w przyszłym roku będziemy uważnie obserwowali wybory w całych Niemczech, bo to już może mieć większe znaczenie dla notowań wspólnej waluty. Na razie ta kwestia przeszła bez większego echa. Widać, że inwestorzy czekają głównie na dane, które napłyną w tym tygodniu z USA. Mam na myśli indeks ISM dla przemysłu, to we wtorek, indeks ISM dla usług to w czwartek i wreszcie w piątek bardzo, bardzo ważne dane Departamentu Pracy, dane odnośnie miesięcznego przyrostu etatów w sektorze pozarolniczym, w sektorze prywatnym i dane o stopie bezrobocia. W ubiegłym miesiącu te dane doprowadziły do sporej nerwowości na rynkach finansowych. Inwestorzy zaczęli się obawiać, czy aby gospodarka amerykańska nie wkroczy szybko na ścieżkę recesji. Mieliśmy spore spadki na giełdach, mieliśmy spore też zamieszanie na rynku walutowym. Więc teraz, 6 września, te dane będą uważnie obserwowane. Natomiast sytuacja już się wyciszyła dawno temu po tym sierpniowym zamieszaniu i generalnie teraz rynek oczekuje we wrześniu dwóch ważnych posiedzeń banków centralnych. To będzie Europejski Bank Centralny 11 września. Tutaj spodziewamy się obniżki stóp o 25 punktów bazowych i to będzie też historyczna decyzja Fedu. 18 września rozpocznie się cykl obniżek stóp procentowych i tutaj dalej rynek się waha, czy to będzie 25 punktów bazowych, czy też nawet 50 punktów bazowych jako ten pierwszy ruch startowy. I od tego zależeć będzie też to, jak zachowa się amerykańska waluta. W ostatnich tygodniach, czyli w zasadzie od Początku sierpnia dolar wyraźnie tracił na wartości. To było związane z tym, że inwestorzy zaczęli oczekiwać bardziej agresywnych ruchów ze strony Fedu, czyli nie wykluczają, że tutaj gdzieś w tym przedziale wrzesień, grudzień pojawi się ruch o 50 punktów bazowych, czyli łącznie stopy spadną o 100 punktów bazowych do końca roku. A mamy tylko trzy spotkania. Mamy spotkanie we wrześniu, spotkanie w listopadzie, spotkanie w grudniu. Na rynku złotego, patrząc przez pryzmat pary euro-dolar, która w zeszłym tygodniu była wysoko, widać było w poniedziałek właśnie marazm. Euro oscylowało wokół poziomu 4,27, dolar z kolei wokół poziomu 3,86. Więc na razie czekamy na jakieś nowe impulsy. I tak powiedziałem, jeżeli rynki odbiorą te dane z USA jako całkiem takie przyzwoite, to ta obniżka będzie mniejsza o 25 punktów bazowych, a dolar może nieco odreagować. Natomiast jeżeli dane wypadną kiepsko, to rynek będzie spodziewał się głębszego ruchu i to wtedy możemy zobaczyć jakieś kolejne wyraźne osłabienie się dolara. Więc czekamy na dane makro właśnie z USA.